Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Spotykamy się tutaj na nowym sezonie w 2017 roku. W tej chwili tutaj mamy gołąbki roczne z WG Giewont z rocznika 2016, które będą właśnie rywalizować w naszym tutaj oddziale Raba Wyżna. Zresztą ta rywalizacja będzie wyglądać tak jak w zeszłym roku. Chciałem też tutaj pokazać właśnie kolegom gołąbki młode. Tutaj akurat mamy, będą właśnie teraz wystawione na giełdę. Są to już mniej więcej ops, ale są to mniej więcej już takiej wielkości młode. Myślę, że to już jest najwyższy czas, żeby je akurat wystawić na giełdę. Tu mamy akurat w ręce gołębia o numerze 1550. Tak to właśnie wyglądają te gołąbeczki, ale co chciałem powiedzieć, niektóre są właśnie mniejsze, na pewno to koledzy zauważą, to po prostu z takiej przyczyny, że jak naniesły nam jajka, no zdarzyło się czasem, że jedno rozbiły, a czasem niestety zdarzyło się, że oba rozbiły, no i więc były po prostu drugi raz układane na jajka. No i taki gdzieś tu widziałem, taki był mniejszy, o tu jest na przykład z takiego lęgu mniejszego, no i one wyglądają troszkę mniejsze, no. Tak, ale na giełdę będą wystawione wszystkie, te ewentualnie będą troszkę później wysłane, gdyby po prostu okazało się, że jeszcze nie będą po prostu w dobrym stanie do wysyłki. Bo zobaczmy też, jak ta poczta nam będzie tutaj funkcjonować. Jeżeli nie będzie, no to my w własnym zakresie będziemy hodowcom rozwozić te gołąbki, które zostaną wylicytowane. Myślę, że też postaramy się jakąś tą cenę za transport dograć, żeby to nie była jakaś wygórowana cena. Wiadomo, że koszty jakieś też są tego transportu. Będziemy to próbować jakoś z kurierem wynegocjować, żeby to jakoś było w miarę normalnie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No na pewno też z tych gołębi, które hodowcy wylicytują, będzie można oddać na wspólny gołębnik, nie? Po prostu zostaną na życzenie klienta przeniesione tam, no i będą rywalizować w tym. To już też wcześniej mówiłem, ale może jeszcze powiem, bo nie każdy pewnie może słyszał, że z moich gołębi, jak ktoś tam sobie zakupi z rozpłodowych czy z lotowych, to te gołębie niestety nie mogą uczestniczyć na wspólnym gołębniku. Tylko tutaj z tych WG Giewont roczniaków taka możliwość istnieje. No myślę, że tyle. No, resztę hodowcy będą widzieć, wszystkie gołąbki mają zrobione zdjęcia. Będziemy też dołączać załączniki rodziców, bo tak się udało, że akurat robiliśmy zdjęcia po prostu rodzicom też jesienią, jakby miały być wystawiane na aukcję. Także myślę, że te zdjęcia będą dostępne. Tak jak widzicie, hodowcy gołąbki już latają. Jeszcze troszkę nam tam niektóre uparte wracają na Giewont, no ale myślę, że kwestia jeszcze tygodnia i je podszkolimy, że już będą nam tutaj ładnie. I co jeszcze taka może mała zmianka, myślę, że korzystna dla wszystkich.
To chcemy po prostu te gołąbki roczne lecieć już raczej od pierwszego, ewentualnie drugiego lotu już metodą wdowieństwa. No. I tak w zeszłym roku były 3 loty, tylko bo jednak ten gołąb na pewno na wdowieństwie lepsze osiąga wyniki, a też myślę, że każdy chce się zaprezentować z dobrej strony. A tych lotów organizujemy 6 tylko, także nie ma tu potrzeby, żeby je na przykład z początku uciągnąć na tej obrotówce, na tych młodych, bo myślę, że im wystarczy tej formy na 6 lotów. Jeżeli ją osiągną teraz, to myślę, że przez ten półtorej miesiąca powinny wytrzymać, nie? Myślę, że tyle. No, ktoś jeżeli miałby jakieś pytania, można do nas tu dzwonić, do mnie lub do Łukasza, tam numery telefonów są na stronie. Także życzymy wszystkim powodzenia w tych rocznych. No i myślę, że tyle na dzisiaj. No, pozdrawiam wszystkich, dobry lot.